Sprawa ludowego mściciela Aleksandra Fiodorowicza Tarana do dziś budzi burzliwe dyskusje wśród mieszkańców wsi Aleksandrowskoje w obwodzie stawropolskim. Społeczeństwo podzieliło się na dwa nieprzejednane obozy. Jedni szczerze wierzą, że Taran postąpił słusznie, mszcząc śmierć swoich dzieci, że nie tylko wkroczył na ścieżkę zemsty, ale celowo i z zimną krwią wyliczył winnych, tych, którzy jego zdaniem byli zamieszani w tragedię jego rodziny, i ukarał ich. Ci ludzie uważają go niemal za bohatera ojca, który nie mógł pogodzić się z bezczynnością władz i wziął sprawiedliwość w swoje ręce. Inni są przekonani, że Aleksander Fiodorowicz padł ofiarą oszczerstw i próbują uczynić go kozłem ofiarnym, obarczając go zbrodniami, których nie popełnił. Mówią o jego pracowitości, pokojowym charakterze i tragicznym losie, wskazując, że to właśnie przeżyty smutek mógł uczynić go wygodnym celem dla systemu, który szukał kogo oskarżyć. Istnieje jednak trzeci punkt widzenia. Ludzie, którzy nazywają Tarana nie mścicielem, ale zimnokrwistym i wyrachowanym przestępcą, który pod maską pogrążonego w żałobie ojca próbował usprawiedliwić swoje okrutne czyny. Są oni przekonani, że za zewnętrzną tragicznością kryje się cyniczny umysł, który wykorzystał osobistą tragedię jako przykrywkę. Historia Aleksandra Fiodorowicza rozpoczęła się pewnego dnia w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. Dokładna data i miejsce jego urodzenia nie zachowały się w archiwach lub pozostały nieznane szerokiej publiczności. Po służbie wojskowej, na początku lat siedemdziesiątych, Taran przeniósł się na stałe do obwodu stawropolskiego, wybierając na miejsce zamieszkania wieś Aleksandrowskoje. To właśnie tam poznał młodą dziewczynę o imieniu Nadieżda, którą wkrótce poślubił. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku oficjalnie zostali małżeństwem. W tym czasie Związek Radziecki przeżywał stosunkowo stabilny okres, a Aleksander cieszył się dobrą reputacją. Pracował w lokalnym kołchozie, pełniąc różne funkcje, od palacza i kierownika technicznego po rewidenta. Był szanowany jako uczciwy i pracowity człowiek. Jednak wszystko zmieniło się pod koniec lat osiemdziesiątych, kiedy w kraju rozpoczęła się pierestrojka. Zmiany w gospodarce i ustroju społecznym zmusiły wielu do poszukiwania nowych sposobów na przetrwanie, a Taran nie był wyjątkiem. Odszedł z kołchozu i zajął się prywatną działalnością gospodarczą. Zaczął od hodowli pszczół i sprzedaży miodu. Ta działalność okazała się nie tylko perspektywiczna, ale także bardzo dochodowa. Dzięki wytrwałości, wiedzy i pracowitości Aleksander zdołał postawić swoje gospodarstwo na nogi. Żona i dwoje dzieci były dla Aleksandra Fiodorowicza Tarana prawdziwym wsparciem. Rodzina żyła w zgodzie i harmonii, a gospodarstwo rozwijało się dzięki wspólnym wysiłkom. Nie potrzebował zatrudniać pracowników. W pasience pomagali mu żona i dzieci. Taran był szczególnie dumny ze swojej starszej córki Nataszy. Dziewczynka dorastała jako niezwykle bystre i posłuszne dziecko. Była wzorową uczennicą, dobra, pracowita, piękna. Od dzieciństwa była prawdziwą pomocnicą ojca.
Aleksander bardzo ją kochał, cieszył się z jej sukcesów, rozpieszczał ją i nie odmawiał jej niczego. Rodzina zarabiała wystarczająco dużo. Ich miód był uważany za jeden z najlepszych w całym regionie stawropolskim. Produkty szybko się rozchodziły i przynosiły stabilny dochód. Natasza nie znała niedostatku, miała ładne rzeczy, własne pieniądze i swobodę. Jednak to właśnie zabezpieczenie finansowe, a także nastoletnia naiwność płatały dziewczynie zły żart. Ładną, ufną i zamożną uczennicę zauważył lokalny narkoman. Zaczął ją adorować, zdobywając jej zaufanie, i wkrótce Natasza się zakochała. Rodzice, zaślepieni miłością do córki i zajęci sprawami, nie od razu zauważyli nieszczęście. Dziewczyna coraz częściej spędzała czas poza domem, a wkrótce zaczęła zażywać wraz ze swoim nowym ukochanym nielegalne substancje. Taras i jego żona albo nie znali całej prawdy, albo domyślali się, ale nie byli już w stanie wpłynąć na zachowanie swojej dorosłej córki. Pierwsze poważne nieszczęście dotknęło ich dom latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Natasza została znaleziona martwa. Do dziś okoliczności jej śmierci pozostają niejasne. Oficjalna wersja mówiła o przedawkowaniu lub możliwej reakcji alergicznej na podany lekarz. Aleksander Taran był przekonany, że córka zginęła z powodu zaniedbania lekarza o nazwisku Konopliankin, który w momencie ataku próbował ją reanimować. Ojciec w desperacji pozwał lekarza do sądu, mając nadzieję na ukaranie winnego. Jednak ławnicy uznali, że lekarz działał zgodnie z instrukcją i zrobił wszystko, co w jego mocy, aby uratować pacjentkę. W rezultacie sąd stanął po stronie Konopliankina, który został uniewinniony. Ta strata była dla rodziny Taranów ciężkim ciosem. Nadieżda, matka dziewczyny, głęboko przeżywała tragedię, wyrzucała sobie, że nie zdołała ochronić córki, że przegapiła moment, w którym ta zboczyła z drogi. Stopniowo kobieta zaczęła się zamykać w sobie, ciężko chorować na nerwy. Nie mogąc dalej mieszkać w domu, gdzie wszystko przypominało jej o Nataszy, podjęła decyzję o wyjeździe za granicę, do Grecji, gdzie, według plotek, oferowano pracę dla kobiet w placówkach socjalnych. Zatrudniając się w pensjonacie opiekującym się osobami starszymi i niedołężnymi, Nadieżda Taran miała nadzieję uśmierzyć ból i rozpocząć nowe życie. Jednak nie musiała długo pozostawać w roli opiekunki. Po pewnym czasie poznała miejscowego mężczyznę i wkrótce wyszła za niego za mąż. Zdając sobie sprawę, że jego żona nie zamierza wracać do domu z Grecji i faktycznie rozpoczęła nowe życie z innym mężczyzną, Aleksander Fiodorowicz Taran próbował znaleźć pocieszenie i przywrócić choćby pozory normalności. Po pewnym czasie związał się z kobietą z tej samej wsi, swoją sąsiadką, którą dobrze znał. Przeprowadziła się do niego wraz z synem.
Wydawało się, że życie powoli wraca do normy. Dom znów wypełnił się głosami, krzątaniną, wspólnymi sprawami. Jednak rany po stracie córki nie goiły się, a Taran całą swoją niewykorzystaną ojcowską miłość i troskę przeniósł teraz na syna, Władimira, lub, jak go pieszczotliwie nazywano w rodzinie, Wowkę. Ale z Wową nie było łatwo. Od najmłodszych lat wyróżniał się trudnym, wybuchowym i nieprzewidywalnym charakterem. W wiosce mówiono o nim, że jest ciężki na głowę, uparty, skłonny do agresji i, według plotek, miał pewne zaburzenia psychiczne. Lubił pić, potrafił wdać się w bójkę z byle powodu i trudno było z nim pracować. Z tego powodu nikt nie chciał go zatrudnić na stałe. Więc kręcił się po wsi, bez zajęcia, bez celu, pomagając ojcu w pasience, ale poza tym żyjąc tak, jak mu się podobało. Aleksander martwił się o syna bardziej niż kiedykolwiek. Po śmierci córki próbował przynajmniej chronić jego. Ale los ponownie zadał cios. Latem dwa tysiące pierwszego roku do ich domu zapukało drugie nieszczęście. W dniu jednego z wiejskich świąt, odbywającego się na otwartym letnim placu tanecznym, Wowka poszedł w świat. Dołączył do grupy młodych mieszkańców wsi, wśród których znalazł się Murat Iżajew, bratanek wpływowego przedsiębiorcy Magomeda Erkenowa, dobrze znanego w okolicy. Co stało się później, do dziś nie wiadomo na pewno. Według jednej z wersji, kłótnia wybuchła z powodu przypadkowej sprzeczki, według innych z powodu dawnych urazów. Nie udało się ustalić, kto rozpoczął bójkę, ale naoczni świadkowie twierdzili, że była to walka na śmierć i życie. Starcie przerodziło się w masową bójkę, której uczestnicy, ogarnięci gniewem, dosłownie zburzyli ogrodzenie letniego placu zabaw. Kilka osób, w tym Wowa, spadło z wysokości sześciu metrów. Inni uczestnicy wyszli z tego z siniakami i otarciami, ale Wowa pozostał nieprzytomny. Później, podczas procesu, Aleksander Fiodorowicz ze łzami w oczach mówił, że jego syn miał złamaną szczękę w dwóch miejscach i liczne urazy głowy. Nie miał praktycznie żadnych szans na przeżycie. Wkrótce Władimir zmarł w wyniku odniesionych obrażeń. Znowu czarny dzień, znowu pogrzeb, znowu grób, tym razem obok córki. Taran pochował jedynego syna i coś w nim pękło na dobre. Ponownie zaczął szukać sprawiedliwości. Został zatrzymany Murat Iżajew jako domniemany uczestnik konfliktu. Aleksander miał nadzieję, że tym razem winni nie unikną odpowiedzialności. Ale historia się powtórzyła. Śledztwo nie zdołało udowodnić udziału Iżajewa ani w samym początku konfliktu, ani w działaniach, które doprowadziły do śmierci Władimira.
Murat został zwolniony, a ojciec, który pochował dwoje dzieci i nie otrzymał ani współczucia, ani sprawiedliwego wyroku, w oczach wielu zaczął zmieniać się ze złamanego pszczelarza w człowieka, w którym dojrzewała wściekłość. Cierpliwość Aleksandra Tarana w końcu się wyczerpała. Pewnego dnia dwa tysiące drugiego roku, kiedy upał już minął i nadeszła pora aktywnego zbierania miodu, Aleksander Taran, jak zwykle, zajmował się swoim gospodarstwem. Przygotował dużą partię miodu, starannie rozlał ją do beczek i udał się do miasta Mozdok, nie tylko w celu handlu, ale także z sekretnym, długo pielęgnowanym zamiarem. Miód sprzedał szybko. Produkt był znany ze swojej jakości i zawsze znajdował nabywców. Jednak tym razem pieniądze uzyskane ze sprzedaży nie zostały przeznaczone na rozbudowę pasieki ani na potrzeby rodziny. W podwórkach i na ciemnych punktach czarnego rynku Taran znalazł ludzi gotowych sprzedać broń. Bez zbędnych pytań nabył karabin automatyczny, kilka pistoletów i wystarczającą ilość amunicji. Wszystko to ukrył w jednej z pustych beczek po miodzie. Starannie zamaskował skrytkę i wrócił do swojej wsi. Nie, Taran nie zaczął chodzić po ulicach z bronią na wierzchu. Nie groził, nie wywoływał skandali, nie zwracał na siebie zbędnej uwagi. Ukrywał się. Jego plan dojrzewał w ciszy, jak trucizna w sercu, cierpliwy, precyzyjny, przemyślany. Czekał na dogodną okazję. I wkrótce taka okazja się nadarzyła. W noc sylwestrową z dwa tysiące drugiego roku na dwa tysiące trzeci rok, kiedy cała wioska świętowała nadejście święta, a ludzie siedzieli przy nakrytych stołach i odpalali petardy, Aleksander Taran niepostrzeżenie podszedł do domu Magomeda Erkenowa, tego samego biznesmena, którego siostrzeńca uważał za sprawcę śmierci swojego syna. W domu trwała uczta, śmiechy i muzyka dochodziły z otwartych okien. Bez ostrzeżenia Taran otworzył ogień z automatu w stronę fasady domu. Kule przebiły ściany, okna, meble. Ludzie w środku wpadli w panikę, ale na szczęście nikt nie odniósł poważnych obrażeń. Seria z broni automatycznej przeleciała przez puste pomieszczenia domu, jakby celowo, aby przestraszyć. Później ten atak przypisano konkurentom Erkenowa w biznesie. Policja rozważała różne wersje, od konfliktu handlowego po zastraszanie na zlecenie. Nikt nawet nie pomyślał o Taranie. Nadal pozostawał w cieniu, pozornie spokojnym pszczelarzem, zajęty swoją pasieką i sprawami. Ale w środku jego gniew tylko się wzmagał. Nie zamierzał się zatrzymywać. Kilka miesięcy później Aleksander ponownie pojawił się pod domem Erkenowa. Tym razem wszystko było inaczej. Nie przyszedł straszyć, przyszedł się zemścić.
Pod osłoną ciemności, jak prawdziwy myśliwy, czekał na moment, kiedy biznesmen wyjdzie na podwórko. Seria z automatu była krótka, ale śmiertelnie celna. Kule przebiły ciało Erkenowa na wylot. Mężczyzna zginął na miejscu, nie zdążywszy nawet zrozumieć, kto i za co go zabił. W ten sposób pierwszy punkt mściwej listy Tarana został wykonany. Jeden jest. Ale gniew w jego sercu nie ustępował. W pamięci pojawiło się imię lekarza Konopliankina, tego samego, który według Aleksandra nie uratował jego córki Nataszy. Jednak dowiedziawszy się, że lekarz dawno się upił, stracił zawód, szacunek i stał się człowiekiem upadłym, Taran zdecydował, nie ma sensu go zabijać. Nie stanowił już zagrożenia, nie miał władzy ani wpływów. Niech za śmierć mojej córki odpowiada ordynator, pomyślał Taran. Tak więc latem dwa tysiące trzeciego roku wybrał nowy cel, byłego ordynatora lokalnego szpitala, Siergieja Griziewa. Tego letniego poranka Grajzew przebywał w swoim domu, ciesząc się rzadką okazją do odpoczynku. Siedział przed telewizorem, oglądając wiadomości, kiedy bliżej południa podszedł do okna, aby zapalić papierosa. W tym samym momencie rozległ się strzał. Kula przebiła szybę i z impetem uderzyła mężczyznę powyżej serca, przebijając ramię na wylot. Grajzew z krzykiem odleciał do tyłu, a na hałas do pokoju wbiegła jego żona, która w tym czasie przebywała w domu. Na szczęście szybko zorientowała się w sytuacji i udzieliła pierwszej pomocy, zatamowała krwawienie i wezwała karetkę. Rana odniesiona przez byłego ordynatora Siergieja Grizowa okazała się poważna i brzemienna w skutkach. Kula przebiła ramię, uszkodziła zakończenia nerwowe i spowodowała nieodwracalne uszkodzenia. Mężczyzna przeszedł kilka operacji, długą rekonwalescencję, ale nie był w stanie całkowicie wyleczyć się z urazu. Pozostał inwalidą, cierpiał na przewlekłe bóle i ograniczoną ruchomość, a z biegiem lat jego stan zdrowia ostatecznie się pogorszył. Pięć lat po zamachu Grieczew zmarł, według bliskich z powodu powikłań spowodowanych tym samym strzałem, który zmienił jego życie. W ten sposób zemsta Tarana nadal zbierała żniwo, bezpośrednio lub pośrednio. W międzyczasie funkcjonariusze nie zaprzestali poszukiwań tajemniczego strzelca. Służby bezpieczeństwa dosłownie przekopywały ziemię, przesłuchiwały świadków, sprawdzały kontakty ofiar, organizowały zasadzki i opracowywały wersje wydarzeń. Ale nic, żadnych odcisków palców, broni, żadnych tropów. Taran działał niezwykle ostrożnie, metodycznie, niemal profesjonalnie. Nie pozostawiał śladów, wiedział, gdzie znajdują się kamery i precyzyjnie wybierał moment ataku.
Nie można go było złapać, ponieważ nikt nie był w stanie połączyć wszystkich morderstw w jedną logiczną całość. Wkrótce organy ścigania gorzko pożałują, że nie dołożyły maksymalnych starań, aby rozwiązać sprawę od samego początku. Taran miał pretensje nie tylko do lekarzy i biznesmenów. Był przekonany, że policja również chroni winnych, nie chcąc szukać prawdy i ukarać prawdziwych sprawców śmierci jego dzieci. Kolejnym celem stał się oficer śledczy Oleg Tańcik, jeden z funkcjonariuszy zajmujących się sprawą śmierci Ławi, który jednak, zdaniem Tarana, zrobił wszystko, aby sprawę zatuszować. Aleksander czekał na niego przy bramie domu. Kiedy Tańcik podjechał samochodem i wysiadł z niego, Taran wyszedł z cienia i wystrzelił serię z automatu prosto w klatkę piersiową. Milicjant zginął na miejscu. Wszystko działo się szybko i prawie bezgłośnie. Kolejne morderstwo wstrząsnęło wsią, ale i tym razem nie miało ono związku z poprzednimi. Po śmierci Tanchika w Aleksandrowsku zapanowała przytłaczająca cisza. Ludzie chodzili spięci, przestraszeni. Krążyły różne plotki, ale nikt nie potrafił dokładnie powiedzieć, kto stoi za serią morderstw. Dopiero wiosną dwa tysiące czwartego roku przestępca ponownie dał o sobie znać. Tym razem ofiarą padł szef milicji kryminalnej Władimir Sztam. Jego żona, Larisa Sztam, opowiadała później, że po zabójstwie Tanchika żyła w ciągłym strachu. Czuła, że jej mąż może być następnym celem i próbowała przekonać go, aby był ostrożny i nie pracował do późna w nocy. Ale Władimir uspokajał ją, twierdząc, że nie ma wrogów i nie widzi powodów do niepokoju. Jednak pewnego wiosennego wieczoru obawy Larissy się spełniły. Sztam wrócił do domu późno. Otworzył bramę, wjechał na podwórze, wyłączył silnik, wysiadł z samochodu i natychmiast otrzymał serię z automatu w plecy. Wszystko zostało dokładnie i chłodnokrwisto zaplanowane. Upadł, nie zdążywszy nawet krzyknąć ani sięgnąć po broń. Na hałas wybiegła jego żona, ale było już za późno. Władimir Sztam zmarł na miejscu. Był trzecią potwierdzoną ofiarą ludowego mściciela, ale nawet po tym zdarzeniu organy ścigania nie dostrzegły logiki w tym, co się działo. Morderstwa nie układały się w spójny obraz. Ofiary różniły się statusem, stanowiskiem, rolą w społeczeństwie. Wkrótce mogła wydarzyć się czwarta tragedia. Kolejnym celem stał się Andrzej Radczenko, dowódca plutonu służby drogowej, człowiek, który według plotek był również powiązany z zatajeniem materiałów śledczych. Taras podkradł się do jego domu w nocy i otworzył ogień do okien z ulicy. Kule przebiły szyby i wbiły się w meble i ściany. Na szczęście w tym momencie w pokoju nie było nikogo. Nikt nie ucierpiał. Jak później opowiadał sam Andrzej Radczenko, rzeczywiście mógł nieświadomie znaleźć się w polu widzenia Tarana na długo przed strzałami w jego dom.
Pewnego razu, wykonując obowiązki służbowe, Radczenko odebrał prawo jazdy pasierbowi Aleksandra Zadorożnego za prowadzenie samochodu w stanie nietrzeźwości. W tamtych czasach było to poważne zdarzenie, zwłaszcza w małej wsi, gdzie swoi ludzie często mogli dogadać się z inspektorem. Być może właśnie ten epizod stał się powodem, dla którego Radczenko znalazł się na liście wrogów ludowego mściciela. Kto wie, Taran zachował swoje motywy dla siebie i nikomu ich nie ujawnił. Nie wiadomo, ile jeszcze osób mogłoby paść ofiarą Aleksandra Fiodorowicza, gdyby nie przypadek, który ostatecznie położył kres jego tajnej wojnie. Latem dwa tysiące ósmego roku mieszkaniec wsi Aleksandrowskoje Wasilij Krutów, podobnie jak wielu innych w tamtych miesiącach, wybrał się do lasu na grzyby. Sezon grzybowy był obfity, więc Wasilij zapuścił się dość daleko, w głębi lasu, gdzie rzadko bywają ludzie. Właśnie tam, pod korzeniami drzewa, natknął się przypadkowo na starannie zamaskowaną skrytkę. W środku znajdował się karabin Kałasznikowa z tłumikiem, kilka magazynków z nabojami, a także zwinięta tkanina, stary szlafrok, w który najwyraźniej owinięto broń. Krutów nie ruszył znaleziska i natychmiast zgłosił je policji. Na miejsce przybyli funkcjonariusze i, jak się okazało, właśnie to znalezisko stało się punktem zwrotnym w głośnej sprawie. Eksperci, badając szlafrok, odkryli na nim nie tylko ślady oleju silnikowego i prochu, ale także martwe, dawno wyschnięte pszczoły. Mogłoby to wydawać się przypadkiem, gdyby nie jeden ważny szczegół. Wśród włókien tkaniny znaleziono ludzki włos. Analiza D N A wykazała, że należał on do pszczelarza Aleksandra Fiodorowicza Tarana. Funkcjonariusze natychmiast przeprowadzili przeszukanie jego podwórka. Znaleziono skrytki, rysunki, listy nazwisk, mapy, a także ślady wyposażenia wojskowego. Pięćdziesięciosiedmioletni Aleksander został aresztowany. Wiadomość natychmiast rozeszła się po mediach. Zdjęcie Tarana, siwego, brodatego mężczyzny o przenikliwym spojrzeniu, pojawiło się na pierwszych stronach regionalnych, a nawet federalnych gazet. Dziennikarze nazwali go ludowym mścicielem, a opinia publiczna była podzielona. Wielu widziało w nim nie przestępcę, ale ojca, który stracił dwoje dzieci i został pozbawiony sprawiedliwości. Ludzie współczuli jego cierpieniu, nazywali jego działania koniecznymi, a nawet heroicznymi. W gazetach i telewizji pojawiały się reportaże, w których Taran był porównywany do bohaterów filmowych, człowieka, który wziął na siebie rolę sędziego w świecie, w którym sprawiedliwość nie działa. Opinia publiczna domagała się uwolnić, wybaczyć, zrozumieć. A sąd przysięgłych, który odbył się w maju dwa tysiące dziewiątego roku, odzwierciedlił nastroje społeczne.
Pomimo zebranych dowodów, pomimo przyznania się do morderstw, pomimo zeznań naocznych świadków, ławnicy wydali nieoczekiwany werdykt. Aleksander Taran został całkowicie uniewinniony. Opuścił salę sądową jako wolny człowiek. Wyrok ten wywołał burzę oburzenia wśród krewnych ofiar. Dla nich Taran nie był bohaterem, ale zimnokrwistym mordercą, wyrachowanym, okrutnym, przemyślanym. Ich zdaniem celowo eliminował ludzi, których uważał za winnych, nie dając im szansy na obronę ani możliwości usprawiedliwienia się. Krewni ofiar twierdzili, że biedny pszczelarz był w rzeczywistości silnym, sprawnym fizycznie mężczyzną, a nie starcem, jakim jawił się na ławie oskarżonych. Zgodzili się z nimi również funkcjonariusze prowadzący sprawę. Według nich wizerunek zrozpaczonego ojca został starannie przemyślany przez Tarana. Zapuścił długą siwą brodę, zaczął nosić workowate ubrania, sprawiając wrażenie słabego starca. Jednak w latach dwutysięczny rok był zupełnie inny, silny, wytrzymały, silnej woli pięćdziesięcioletni mężczyzna. W obronie śledztwa wystąpili nie tylko pracownicy organów ścigania, ale także specjaliści z innych dziedzin. Jedną z kluczowych postaci w tym kontekście była docentka Katedry Technologii Komputerowych Irina Nikolaewna, która brała udział w ekspertyzach i ankietach psychologicznych. Opowiedziała dziennikarzom o szczegółach pracy z Aleksandrem Taranem, w szczególności o jego przejściu przez test poligraficzny. Według niej, kiedy Taranowi zaproponowano przejście przez test wykrywaczem kłamstw, bez wahania się zgodził, co zaskoczyło nawet specjalistów. Podczas testu, jak zauważyła Irina Nikolaewna, mężczyzna zachowywał się spokojnie, był opanowany, a jego odpowiedzi były jasne i pewne. Poligraf wykazał, że Taran jest głęboko przekonany o swojej racji i uważa, że śmierć jego córki Natalii i syna Władimira była bezpośrednią konsekwencją działań osób, które później zabił. Innymi słowy, nie miał motywów, aby działać przeciwko tym, którzy jego zdaniem byli niewinni. Jakby usprawiedliwiał się przed samym sobą, wewnętrznie twierdząc, że każda ofiara zasłużyła na swój los. Gdyby zabił sąsiada tylko dlatego, że go nie lubił, opowiadała Irina Nikołajewna, na pewno powiązałby ten czyn z tragedią swoich dzieci, nawet jeśli byłoby to wymyślone. Miał wewnętrzną logikę, ciąg uzasadnień, jakby wydawał wyrok nie tylko jako człowiek, ale jako osobisty sąd. To jeszcze raz potwierdzało, że Taran działał świadomie, ale z jego punktu widzenia sprawiedliwie. Jednak system prawny nie mógł pozostać obojętny wobec tak dużej liczby ofiar. W połowie lata dwa tysiące dziewiątego roku prokuratura odwołała się od wyroku uniewinniającego wydanego przez sąd przysięgłych. Wyznaczono nowy proces sądowy, już w innym składzie, z bardziej rygorystycznym podejściem do analizy dowodów. Tym razem werdykt był inny. Aleksander Taran został uznany za winnego popełnienia szeregu morderstw i usiłowań zabójstwa i skazany na dwadzieścia trzy lata pozbawienia wolności w kolonii o zaostrzonym rygorze.
Ponadto sąd nakazał mu zapłacić odszkodowanie za krzywdę moralną w wysokości jednego miliona pięćdziesięciu tysięcy rubli, które miały zostać rozdzielone między rodziny ofiar. W dwa tysiące dziesiątym roku Taran próbował odwołać się od wyroku do Sądu Najwyższego Federacji Rosyjskiej, licząc na jego złagodzenie lub uchylenie, ale spotkał się z odmową, sprawa została pozostawiona bez zmian. Niemniej jednak nawet wyrok nie był w stanie rozstrzygnąć sprawy dla wszystkich. Nie wszyscy krewni ofiar uważali pszczelarza za winnego. Szczególnie wymowna była postawa matki Olega Tańczyka, tego samego operatywnego funkcjonariusza, który został zabity przy bramie swojego domu. Była przekonana, że Aleksander Taran nie miał nic wspólnego ze śmiercią jej syna. Według niej Oleg był uczciwym i pryncypialnym milicjantem, który przez wiele lat zbierał kompromitujące materiały na lokalnych urzędników i korupcjonerów, nie bojąc się zyskać sobie wrogów. Co więcej, twierdziła, że na kilka dni przed zabójstwem jej syna otrzymywał groźby, a w dniu tragedii ktoś celowo wyłączył system monitoringu w jego domu, ukradł dysk twardy z komputera, na którym przechowywane były ważne materiały. To nasuwało myśl o starannie zaplanowanej akcji, w której Taran mógł być jedynie wygodną figurą lub nie miał z nią nic wspólnego. Sam Aleksander Taran do końca utrzymywał linię obrony. Nie przyznał się do żadnego z przestępstw. Na wszystkie zarzuty odpowiadał krótko i sucho: nie jestem winny. Nie próbował się usprawiedliwiać, nie prosił o wybaczenie, nie przyznawał się do konkretnych czynów, ale też nie bronił się aktywnie. Jego milczenie budziło jeszcze więcej pytań. Czy była to forma wytrwałości i dumy, czy też starannie przemyślana taktyka? Tak zakończyła się historia jednej z najbardziej tajemniczych i kontrowersyjnych spraw karnych współczesnej Rosji. Dla jednych pozostał mścicielem ludowym, który zbuntował się przeciwko bezczynności systemu. Dla innych wyrachowanym przestępcą, który przykrywał okrucieństwo osobistą tragedią. Prawda, jak to często bywa, pozostała gdzieś pośrodku, między strzałami, grobami i wieloletnim milczeniem.